Czy rynek zaraz zawraca? Jest wskaźnik, który często sugeruje to szybciej niż RSI. Pokazuje, kiedy rynek jest przegrzany lub kompletnie wyczerpany. To oscylator stochastyczny, a dzisiaj pokażę Ci, jak go czytać. Witaj na kanale Inteligentne Handlowanie. W tym odcinku z filaru Taktyczny Praktyczny rozłożymy na części pierwsze popularny wskaźnik momentum oscylator stochastyczny. Czym jest i jak działa? Stochastyk porównuje cenę zamknięcia do jej niedawnego zakresu wahań. Mówiąc prościej, sprawdza, gdzie cena się zamyka względem swojego świeżego maksimum i minimum. Dzięki temu możesz ocenić siłę rynku i znaleźć potencjalne punkty zwrotne. Budowa i kluczowe strefy. Wskaźnik składa się z dwóch linii, %K i %D. Poruszają się one w skali od 0 do 100. Tu kluczowe są dwie strefy. Powyżej 80 to strefa wykupienia. Rynek może być przegrzany. Poniżej 20 to strefa wyprzedania. Rynek może być wyczerpany. Jak czytać sygnały? Najprostsze sygnały to przecięcie linii w tych właśnie strefach. Sygnały sprzedaży, linie są powyżej 80, szybsza linia %K przecina wolniejszą %D w dół. Sygnał kupna, linie są poniżej 20, szybsza linia %K przecina wolniejszą %D w górę. Pamiętaj, to tylko sygnał, nie gwarancja. Dlaczego jest szybszy od RSI? Być może znasz już RSI. Link do wideo na ten temat znajdziesz u góry ekranu. Stochastyk jest często od niego bardziej czuły i generuje sygnały szybciej. Dlatego niektórzy traderzy wolą go podczas konsolidacji. Ale uwaga, ta szybkość ma swoją cenę. Największa pułapka – silny trend. Największy błąd – używasz stochastycznego w bardzo silnym trendzie, w mocnym trendzie wzrostowym. Wskaźnik może utknąć w strefie wykupienia, krzycząc sprzedawaj, podczas gdy cena będzie dalej rosła. Zawsze patrz na kontekst trendu. To najważniejsza lekcja. Kluczowe wnioski. Zapamiętaj, stochastyk to czułe narzędzie do mierzenia momentum. Sprawdzaj przecięcia w strefach skrajnych, ale zawsze używaj go z głową i patrz na szerszy obraz rynku. Chcesz opanować więcej takich wskaźników? Koniecznie zasubskrybuj kanał Inteligentne Handlowanie i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję za uwagę. Sprawdź oscylator stochastyczny na swoich wykresach i daj znać w komentarzach, jak Ci idzie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.